No nagrywam! Dobra. Ta! Ta!
Ty jedziesz teraz?
W sensie, o.
Gdzieś jedziesz?
Po meczu?
Nie no, w sensie w ogóle na wakacje.
A, no to na pewno gdzieś. Dobra, weszło.
Słuchaj Mazur, jak się czujesz po bramce życia?
No świetnie się czuję, no jestem dumny z siebie bardzo.
O, to było zajebiste.
Nie mogę w to uwierzyć.
O, brawo, brawo. Mielnia, jak to wyglądało z tej perspektywy?
Zajebiście.
Tak?
Ta.
Tak.
No to super, jesteś wspaniałym kamerzystą.
Dziękuję.
No.